Cześć, siemanko, z tej strony Leon. Dzisiaj dalej kontynuujemy naszą serię jak to się mówi, Minecraft Hardcore. No i będziemy ją kontynuować bardzo, bardzo długo. Więc jak oglądaliście poprzedni film, to też tutaj rzeczy podstawiałem, znalazłem wioskę. Co to jest za... Ej, czekajcie. Jakie zombiaki są na hardkorze, bo... No i jak oglądaliście poprzednio, to znalazłem 2 diaksy, 7 szmaragdów. Takie rzeczy. O, serce oceanu. Jak będziemy mieli jakąś fajną bazę, to zrobimy. Wiecie, co zrobimy. Że będzie można by było oddychać pod wodą. No i coś tu podcinało się. Dobra, nieważne. Ja chcę znaleźć... Jak my A, Geralt! Uratuj mi tyłek, bo zginę. Uratuj mi tyłek, bo... No i dawajcie suby i lajki. No wiecie, o co chodzi. Wiecie, co robić. Po prostu na YouTubie to każdy wie, co robić. Dla kurde. Jak będziecie mieli kanał, to też wam jakby dam suba, tylko napiszcie... A, <laughs> faktycznie. Dzięki! Gdybym się nie uderzył, to by było Optifine. Jakby to mam Optifine, nie? Dobra. Szkoda, że nie mam żelaza, bym mu jakby, no... Chcesz trochę, żeby cię trochę uratować, bo masz takie czarne, jesteś zepsuty. Za niedługo cię uratuję. Znaleźliśmy wioskę. Znaleźliśmy ostatnio skarb, no wiecie. A w sumie po co ja? Punkt odrodzenia? Dobra, nie wiem. No i teraz musimy coś tutaj zbudować, bo no widzicie, że tu ledwo co jest. No to ścinajmy jakieś drewno najpierw.
Dobra. Gerald. Gerald. Mam ci tak ochotę bum zrobić, ale... O nie! Tam jest ten zombiak. A to są dwa Geraldy? Daj tam jego zbroję, ja chcę zobaczyć, co on ma. Tam nic nie wytropił. Geralt. A tamtemu pomożesz? Pomożesz tamtemu, bo tam twój kolega się ten męczy. Pomóż, że no tam jest. Taki głupi jesteś. Fiu, fiu, fiu. Myślę, że nikt się nie skapnie. Dobra. Mamy jakieś drewno, zbudujmy jakiś dom. Dom może zbudujemy gdzieś. Gdzieś. Ale w ogóle nie pytajcie, co to jest, bo mi się coś zbagowało. I tak mi te takie zielone, jak to się nazywało? Podwodne, te pod wodą, nie? Wodorosty, o. Zbagowały mi się i coś takiego się tam. No nie wiem, no chyba, że to nie jest zbagowane. Statek tam jest, a chyba my go już obrabowaliśmy. Dobra, weźmiemy i zbudujemy coś, dobra. Na tej górce może. Idź stąd. Coś poniszczymy. Dobra. Tak. Nie wiem, to nie będzie jakiś duży dom. Czekaj, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Jest już tak. Nie wiem. Tak zróbmy. Ogólnie ładnie tu widzę, że buduję. Na razie tak będzie, zaraz to poprawię. Nie, tylko że my jesteśmy na takiej wyspie, że... Znaczy, no na wyspie jesteśmy, bo tutaj mam koło tego morza. Więc jest okej. Nie widziałem...
A. Nie wiedziałem, że w ogóle tak, bo <laughs> że my będziemy na tym hardkorze tacy już dobrzy. Mamy jakieś żelazne itemy. Trzeba iść po te jak żelazo, znaczy żelazo. Żelazo też, no, żelazo jest potrzebne. Żelazo, możemy iść po żelazo. No. I mi też trochę pod jaksy. Ale to w kolejnym odcinku. Dobra. Ścinajmy te drewno. Deski, deski, drewno. Zrobimy z tego drewno. Czekaj, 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 czekaj. Czekajcie, czekajcie, co ja powiedziałem? Deski, drewno. Nieważne. Dobra. Mamy dwie lawy. Po co mam dwie lawy? I jakby co to takie jest seed. O, jak chcecie robić na przykład speedruna albo też hardcora. Na wersji oczywiście 1.18.2. 1. To mamy też tu jakieś drewno, 12. Dobra, chodźmy tam do tego niby domu. Tam. Pójdźmy, pójdźmy. O! I też tutaj zwierzątka za niedługo będziemy mieć. Coś mi tam. A wy to ja nie wiem, co wy jecie. Czy... Wiem, co jecie, ale nie mam tego, przepraszam. Dobra. Lecimy. Fajna by była też seria z... że jakbym zaczynał od początku Minecrafta i bym nie wiedział, co to jest w ogóle Minecraft. Ale niestety ja już grałem w Minecrafta z kilka lat. Dobrych kilka lat. Chyba już z... Czekajcie. Ile już? No na serio z kilka dobrych lat. Tak jakby tak policzyć. To dobre te lata były.
Pamiętam jeszcze, jak dodawali tą taką, jak to się nazywa, ten update z tą wodą, że są te wodorosty, że tam ryby latają pod wodą, no. Pamiętam te czasy jeszcze, jak to pamiętacie, to po prostu dajcie suba, lajka, jak nie pamiętacie, to i też dajcie suba, lajka i napiszcie w komentarzu swój nick w Robloxie. I to ja was znajdę w Robloxie i was dodam i może jakieś konkursy porobimy wtedy. Napiszcie jakiś w komentarzu nick i będzie ok. No dobra. Nieważne. O! Ziemniaki! To tak! Mam ziemniaki. Ziemniaki są potrzebne. Ale to później już zrobię. A, skończyło mi się drewno, to od razu tam pójdę. Siema Geralt. W kolejnym odcinku wezmę i ci ten, no wiesz. Jakbym go przypadkowo uderzył, to by było już po mnie. A Geralt to, kurde, ma siłę, nie jest taki jak ja, że nie ma siły. Dobra, to lecimy tam. Oczywiście podbieram te takie siano. A ty co sprzedajesz? Takie rzeczy? Wiem, że coś lepszego. Oczywiście drag click. Słyszycie to? Nauczyłem się ostatnio, już wam mówiłem. Dobra. Ja to, że się chwalę, nie? Ale się no przynajmniej nauczyłem. I będzie fajnie na Bedwarsach, tylko ten drag click nie jest taki, że mam całą rękę na myszce i mogę sobie tak robić, bo moja myszka jest za duża do tego. Tylko ja muszę zdjąć rękę z tej myszki i jakoś robić. No wiecie, tak jest prościej, dlatego tak zrobiłem. Bo moja myszka jest za duża i to totalnie. Ona jest w ogóle duża. Taka lekka, no. Lekka, lekka. Taka lekka, ciężka. Taka. Po prostu taka fajna. Kurde, jak mi się nie chce tam iść do tej góry, ale musimy pójść do góry tam. Bo wtedy będzie brzydko.
Czekajcie, co tam jest? To jest piasek. Myślałem, że drewno się zrespiło pod wodą. Ciekawe, czy to by było możliwe, że takie drewno się pod wodą zrespiło. No, tak. No, statek. Ale takie jedno drewno. O. Ej, a ogarniacie, że totalnie wiem wszystko o Minecrafcie, ale nie wiedziałem, jak go przejść, bo tylko dopiero się na speedrunie dowiedziałem, że trzeba mieć Blaze Rody, żeby przejść Minecrafta. Nie wiedziałem o tym. Wy też tak mieliście? Bo ja dopiero na speedrunie dowiedziałem się, że trzeba mieć Blaze Rody, żeby przejść całego Minecrafta. Ja się aż zdziwiłem. Ja myślałem, że to nie da się tych zdobyć. Nie wiedziałem, jak to zdobyć, bo ja ogólnie to chyba jeszcze Minecrafta na survivalu nie przeszłem. Nie no, raz. Raz przez 6 lat, tak. Bo ja robię cały czas speedruny, które mi się nie udają. A to mi się znowu nie chce grać w Minecrafta, bo mi się już znudził. No teraz w sumie właśnie mi się już odnudził, tak jakby. Kurde, noc jest, a w nocy potwory. Dobra. No kurde, już tego małego gnoma słyszę. Daj to mi spać, wtedy będzie szybciej noc. Nie. No idź se spać teraz, no nara. Nara? Nara mnie tu nie było. Dobra. Dobra, dobra, dobra. To już mamy takie coś zbudowane. Dobra. Idę wykopać trochę piasku. No i wykopę piasek i chyba będziemy musieli skończyć ten odcinek. No wiecie czemu, bo ja tylko 15 minut mogę nagrywać, nie wiem czemu. Taki YouTube daje ograniczenia, wtedy mi się nie chce opublikować film, więc przepraszam was bardzo, ale to trzeba. Przynajmniej film jakiś będzie. Zrobię tak, żeby to było jakoś tak ładniej. No. Tak naturalnie. Dobra, to dziękuję za oglądanie. Dawajcie jakieś nowe serie. Ale wiecie co? Dokończymy tą serię. Jakieś inne serie dawajcie. Już mamy dużo serii. Więc no. To pa!